Dzień dobry, witamy w firmie Translator kropka p l. Zajmujemy się tłumaczeniami i nauką języków obcych. Tłumaczymy z każdego języka i na każdy język. Uwierzytelniamy. Tłumaczymy strony W W W, książki, dokumenty, a uczymy języka angielskiego i języka niemieckiego. Więcej na temat sposobów nauki, kursów, korepetycji czy zajęć indywidualnych pod adresem stron w w w kropka translator kropka l kropka p l.
Pamiętaj, że takie czynniki jak motywacja, systematyczność i wytrwałość, na które jedynie Ty masz wpływ, będą w głównej mierze odpowiedzialne za Twój sukces. Przypomnę teraz pozostałe, omówione w poprzednich odcinkach wskazówki, których zadaniem jest poprawa skuteczności nauki języków obcych. I tak, zachowując alfabetyczny porządek, mamy Attend classes, be respectful i communicate in English. A oto adresy stron, gdzie odsłuchać można wykonany w języku polskim opis cytowanych wskazówek. Kolejne wskazówki znajdują się pod następującymi adresami. Te adresy dotyczą strony firmowej biura Translator kropka p l, które udostępnia prócz nieodpłatnej możliwości zamieszczania reklam y, osobom odwiedzającym serwis również sklep i to nie tylko z pomocami do nauki, ale także z prawidłowo przetłumaczonymi wzorami formularzy instytucjonalnych. Kolejne pomoce do efektywnej nauki języków obcych rozpoczynały się od sformułowań Do your homework, Excel yourself i Focus on learning. Zachęcamy również do subskrypcji konta w tym serwisie lub na Facebooku, których administratorzy automatycznie powiadamiają swoich subskrybentów o nowościach, takich jak na przykład kolejne odcinki wskazówek dla uczących się języków obcych. Natomiast w tym odcinku filmu doświadczeni lektorzy firmy Translator kropka p l omówią wskazówki rozpoczynające się od liter G, H, I. Pierwsza z zasad głosi Give your best, czyli daj z siebie wszystko. Kiedyś mawiano, że jeśli coś robimy, to albo dobrze, albo wcale.
Coś w tym jest, bo czy wiesz, że przystępując do jakiegokolwiek działania, to inwestujesz swój czas i wysiłek. Jeśli już i tak postanowiłeś się uczyć, to czemu nie zrobić tego od razu dobrze? Nie ma sensu podejmowanie wysiłku dla miernego efektu. Wówczas będziesz musiał dwukrotnie zaangażować swój czas i ponowny wysiłek. Taka praca nikomu się nie opłaca, nawet tobie. Uwierz mi. Więc jeśli już się uczysz, to prościej, szybciej i łatwiej będzie od razu nauczyć się dobrze. Drugą z kolejnych trzech zasad jest hand in all activities on time, czyli przynoś zadane prace na czas. Czemu nie później? Później będą kolejne prace dotyczące kolejnego materiału, a tobie będą rosły zaległości. Łatwiej, szybciej oraz bez większego wysiłku jest pracować systematycznie. Nie łudź się, że jesteś w stanie nadrobić stracony czas. Jeszcze nikomu się to nie udało. Jest to po prostu fizycznie niemożliwe. A ty nie jesteś wyjątkiem niestety. Zwłaszcza jeśli chodzi o zagadnienia językowe, gdzie prócz zrozumienia ważne ważna jest wymowa i niuanse gramatyczne. Im szybciej to zrozumiesz, tym szybciej uzupełnisz swoje braki, zmienisz swoje błędne nastawienie i zaczniesz pracować systematycznie, co oznacza, że zrobisz postęp. Trzecią i ostatnią w tym cyklu zasadą jest Identify and work on your weak points, co oznacza określ swoje słabe punkty i pracuj nad nimi. Z mojego długoletniego doświadczenia jako lektor wiem, że jest to jedno z najtrudniejszych zadań dla wszystkich młodych ludzi. Jeśli jednak po otrzymanej ocenie, która Cię nie satysfakcjonuje, spokojnie zastanowisz się, co mogłeś zrobić lepiej, by zapobiec katastrofie, to w większości przypadków jesteś w stanie określić przyczynę lub przyczyny swojego niepowodzenia. Właśnie to jest lub są nasze słabe punkty, nad którymi powinniśmy pracować, by uniknąć kolejnej przepięknej katastrofy w przyszłości. Staraj się nie dopuścić do sytuacji, w której zdajesz sobie sprawę, że Twoim słabym punktem jest na przykład speaking i nic z tym nie robisz, modląc się jedynie, by jakoś to było na egzaminie. Jeśli nic z tym nie zrobisz, czyli nie popracujesz nad umiejętnością swobodnego komunikowania się w języku obcym, to ta umiejętność sama do ciebie nie przyjdzie. A na egzaminie z powodu stresu może być tylko gorzej, a nie lepiej.
Sugerujemy zajęcia z konwersacji w Translator kropka p l za trzydzieści złotych brutto za godzinę. Ćwiczenia z doświadczonym lektorem sprawią, że poczujesz się pewniej, nie wspominając już o egzaminie, który powinieneś zdać bez większego wysiłku i to pod wpływem stresu. Pamiętaj, że ćwiczenia czynią mistrza, a bez pracy nie ma kołaczy. Tym samym już dziś zapraszamy na kolejną edycję alfabetycznego poradnika z cyklu Jak się uczyć, aby się nauczyć, czyli jak uczyć się angielskiego skutecznie. Kolejne wskazówki rozpoczynać będą się od liter J, K i L. Do usłyszenia i zobaczenia już wkrótce.